Witajcie, kochani, już 21 listopada rozpoczynamy rekolekcję Rodzina 33. Są to rekolekcje dla małżeństw, ale przygotowaliśmy też piękne i wartościowe materiały dla dzieci. Będziemy Was zapraszać i proszę rodziców, żeby puścili to zaproszenie swoim dzieciom. Będziemy, kochane dzieci, zapraszać Was z całą Waszą rodziną do wejścia na arkę. No ale co to oznacza, ciociu Marto?
Co to jest arka? Chyba wszystkie dzieci wiedzą. Arka to jest najwspanialsze schronienie dla nas, dla całej rodziny. I wiecie co? Wy musicie tą arkę zbudować. Wy musicie rodziców na nią zaprosić i każdego dnia jedno zadanie, jedno spotkanie.
Czyli jest to piękne zaproszenie na adwent. Niech ten adwent będzie pięknym przygotowaniem do Świąt Bożego Narodzenia. Wszystkie materiały zarówno dla rodziców, jak i dla dzieci znajdziecie na stronie www.rodzina33.pl.
Dobrego adwentu!
Zapraszamy.